Istnieją różne grupy społeczne, dla których Kościół jest tym, czym kot Filemon był dla Bonifacego. Wrzodem w miejscu, gdzie plecy kończą swoją szlachetną nazwę. Ten stan rzeczy niektórych skłania do konstruktywnej krytyki Kościoła, co w sumie jest nawet dobre, pod warunkiem, że ta krytyka jest konstruktywna. Smutny fakt jest taki, że konstruktywną krytykę zastępuje często wymyślanie teorii spiskowych. Jedną z najbardziej bezpodstawnych teorii spiskowych na temat Kościoła, jakie w życiu słyszałem, jest jego rzekome założenie w czwartym wieku przez Konstantyna. Jeszcze tylko intro na szybkości, na odczepnego i zaczynamy. To jest belka, a to jest mrowisko, a to jest belka w mrowisku. Może to nie wygląda zbyt wiarygodnie, ale czy gadanie, że Konstantyn założył Kościół katolicki, brzmi lepiej? Na mnie mówią wujek i w tym filmie zmierzymy się z tą totalnie bezsensowną teorią. Zacznijmy od tego, że nie ma najmniejszych podstaw, żeby uważać, że Konstantyn założył Kościół katolicki. Nic mi nie wiadomo o żadnych dokumentach pod tytułem Założenie Kościoła katolickiego podpisano Konstantyn. Jeżeli ktoś coś stwierdza w sprawie weryfikowalnej jako arbitralny fakt, to powinien go udowodnić, a w przypadku spraw historycznych podać źródło historyczne. Nigdy żaden książkotwarzowy historyk nie podał mi najmniejszego źródła naukowego na potwierdzenie tej, jakby nie było, bardzo odważnej i śmiałej tezy. Dlatego mam czelność wnioskować, że oni to po prostu wytrzasnęli z tej samej krynicy wiedzy, z której zawsze pełnymi garściami czerpią. Zmierzmy się z argumentami ludzi, którzy głoszą te bzdurki. Argument pierwszy. Konstantyn założył Kościół katolicki w trzysta dwudziestym piątym roku na soborze w Nicei lub też w trzysta trzynastym roku za pomocą edyktu mediolańskiego. Oba te twierdzenia potraktowałem jako jeden argument, ponieważ polegają na tym samym, czyli mylą inne zupełnie wydarzenia historyczne z założeniem Kościoła. Jak sobór, moi drodzy, mógł być założeniem Kościoła, skoro na tym soborze obecne były głowy lokalnych wspólnot, które były skrystalizowane, te wspólnoty, nie te głowy, od prawie trzech wieków? A co z edyktem mediolańskim? Można go streścić słowami. Od tej pory wszystkie religie można wyznawać i nie ma najmniejszego problemu z wyznawaniem jakiejkolwiek religii, między innymi chrześcijaństwa, ale sam edykt chrześcijaństwa jako takiego nie faworyzował. To nie był edykt powstania katolicyzmu, to był edykt dopuszczenia do legalnego praktykowania wszystkich religii na terenie Cesarstwa Rzymskiego, między innymi chrześcijaństwa. Dobra, czy legalizacja czegoś jest formą powstania? Czy jeżeli w przyszłości rząd zalegalizuje trawę, to czy to będzie oznaczało, że rząd wymyślił trawę?
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Czy wtedy nasz rząd zasadzi pierwszy krzaczek marihuany? A może wtedy rząd zrobi pierwszego jointa? Nie, oni zalegalizują po prostu coś, co już istniało wcześniej. Poza tym przy okazji zalegalizowano w Rzymie wiele innych wyznań i ja mam rozumieć, że tamte wyznania też założył Konstantyn, tak? To się totalnie kłóci z tezą niektórych antyklerykałów, że Konstantynowi zależało na tym, żeby zrobić jedną religię. No to gdyby tak było, to by nie legalizował trzydziestu tysięcy innych wyznań przy okazji, tak? Liczba z kosmosu z tymi trzydziestoma tysiącami. Wcześniej coś wspomniałem o jakichś skrystalizowanych wspólnotach Kościoła. Całkiem słusznie, ponieważ w czwartym wieku już było wiele lokalnych wspólnot założonych tu i tam. No i przecież Biblia już o nich wspomina, one były już w pierwszym wieku nawet. No i co te wspólnoty czekały, aż Konstantyn je założy? No oczywiście, że nie. Czasami spotykałem się z argumentacją, że jeżeli na przykład w którymś tam wieku coś zostało w kościele nazwane, a wcześniej było, ale nie miało nazwy, to znaczy, że nie istniało. Dla osób forsujących tego typu teorie bardzo niemiłą wiadomością będzie fakt, że już najpóźniej w sto siódmym roku Ignacy Antiocheński w swoim liście do wspólnoty w Smyrnie używa słów Kościół katolicki. Dwa wieki przed Konstantynem. Innym fałszywym zarzutem jest twierdzenie, że Konstantyn spisał Biblię na kolanie podczas soboru w Nicei oczywiście, bo wszystko co się robi to musi być zrobione w Nicei. No i Konstantyn niby tam miał spisać Biblię, co jest totalnym bezsensem z punktu widzenia historii, ponieważ przecież mamy starożytne kodeksy Starego Testamentu. Nowy Testament powstał w pierwszym wieku. Pierwsi chrześcijanie korzystali głównie ze Starego Testamentu, bo on był po prostu kompletny wtedy. Badacze są nie do końca zgodni co do tego, kiedy Stary Testament ostatecznie powstał, natomiast pewne jest, że Septuaginta, czyli greckie tłumaczenie Starego Testamentu, z którego korzystali pierwsi chrześcijanie pochodzenia z Gojów, czyli nie Żydów, pochodzi z trzeciego wieku przed naszą erą. Władza Konstantyna sięgała tak daleko, że był on w stanie spisać teksty, które powstały setki lat przed jego narodzeniem. Nie ma bata we wsi, żeby zrobić z Konstantyna autora ksiąg biblijnych, ponieważ one są po prostu od Konstantyna wieki, wieki starsze. Inną często powtarzaną bzdurką historyczną, także przez świadków Jehowy w ich książkach, jest twierdzenie, że Konstantyn zrobił z katolicyzmu religię państwową. I tutaj antyklerykalizm po raz kolejny przegrywa z nauką, a konkretnie historią, ponieważ chrześcijaństwo stało się religią państwową na terenie Cesarstwa Rzymskiego dopiero w trzysta osiemdziesiątym roku za panowania cesarza Teodozjusza, w czasach, kiedy Konstantyn już od dawna nie żył. Ciężko jest coś ustanowić religią państwową po swojej śmierci, uwierzcie mi.
Kilka lat temu pracowałem jako grabarz i z doświadczenia, które nabyłem w tamtej pracy, arbitralnie i komisyjnie stwierdzam, mocą swojego własnego autorytetu, że żaden napotkany przeze mnie nieboszczyk nigdy nie ustanowił religii państwowej. Kolejny kontrargument. Jeżeli Konstantyn założył Kościół katolicki podczas soboru w Nicei, to dlaczego podczas trwania tego soboru trwał pontyfikat trzydziestego trzeciego papieża? Przecież gdyby Kościół wtedy powstał, to dopiero byłby pierwszy papież, tak? Za cholerę nie da się tam zmieścić trzydziestu trzech pontyfikatów. A już na pewno nie da się tam zmieścić pontyfikatu Sylwestra pierwszego, ówczesnego papieża, który tym papieżem był już od trzydziestego pierwszego stycznia trzysta czternastego roku. Czyli co, on został wybrany papieżem w nieistniejącym kościele, a potem przez kilkanaście lat siedział i czekał, aż będzie kościół, żeby mu papieżyć. <clears throat> Logiczne. Gadanie o Konstantynie ma bardzo poważną lukę. Mieliśmy jakichś tam wcześniejszych przedkonstantyńskich ludzi, którzy wierzyli w Jezusa. Nagle w czwartym wieku cudownie pojawił się Konstantyn, który założył Kościół katolicki. I nagle powstali katolicy. A co się stało z tymi wcześniejszymi chrześcijanami? I oni spierniczyli do dżungli, zeżarły ich gronostaje, a może U F O ich porwało? Po prostu zniknęli nagle pewnego dnia, a w ich miejscu cudownie pojawiły się katole. Przecież to byli ci sami ludzie, tak? No i skoro Kościół katolicki został założony rzekomo w czwartym wieku, to dlaczego w pierwszym wieku już był sobór w Jerozolimie w czterdziestym dziewiątym roku? W ramach ostatecznego pyskowania chciałbym zauważyć, że istnieje na tym świecie pewna grupa społeczna, która uważa się za wielce pronaukową i gardzi ludźmi wierzącymi, nazywając ich często debilami albo ciemnogrodem. I według tych oświeconych głów ja jestem jakiś psychiczny, ponieważ wierzę w to, że dwadzieścia wieków temu Bóg pozwolił się ukrzyżować. Ich sceptycyzm wcale mnie nie dziwi, ponieważ gdyby nie pewne wydarzenia z mojej przeszłości, też bym w to nie uwierzył. Dziwi mnie jednak fakt, że czasem te same osoby, które są taką elitą intelektualną, ci antyteiści, którzy są tacy mądrzy i oni są pronaukowi w ogóle, nie? To oni w swojej pronaukowości nie widzą najmniejszego problemu w twierdzeniach, że Konstantyn spisał Biblię wieki przed swoimi narodzinami, zakładał też religię zanim się narodził, i to religię starsze od niego samego, i dodatkowo czterdzieści trzy lata po swojej śmierci sprawiał, że te religie stawały się religiami państwowymi. Ja wierzę w rzeczy, które są nieweryfikowalne, których nauka ani nie jest w stanie udowodnić, ani obalić. Oni wierzą w rzeczy, które są w sposób jawny i oczywisty naukowo obalone. Ale ciemnogrodem jestem ja. Tymczasem na arenę dziejów wszedł kolejny superbohater, Mieliśmy już tego y, kapitana Aksjomata. W tych starych odcinkach, których wy nie pamiętacie, a których ja się wstydzę, był jeszcze jakiś heros, który krążył ku prawdzie, czy jakoś tak. I do grona tych naszych superbohaterów teraz dołączył Konstantyn, człowiek z gumy historycznej. W tym sensie, że przed swoimi narodzinami i po swojej śmierci różne rzeczy robił. On był taki elastyczny. Normalnie jak guma z gaci. Już mamy kilku takich superbohaterów. Jak tak dalej pójdzie, to będziemy mieć swoje własne uniwersum superbohaterskie, prawie jak Marvel i D C. Ale gdyby tak przypadkiem ktoś nas pozwał do sądu, nie wiem, na przykład i nie ma mocni, bo tam była chyba taka elastyczna babka, z tego co kojarzę, o to, żeśmy im podpierniczyli kapitana Gumę, to, <laughs> no to zwalimy winę na antyteistów, proste. I tym optymistycznym akcentem zakończmy dzisiejszą podróż przez historię. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał, a jeżeli masz jeszcze chwilę, to obejrzyj sobie jeszcze to, bo co ci szkodzi.